Dzisiaj tutaj jest trzy kategorie ludzi. Jedni, którzy boją się przyjść do Boga, bo myślą, że są zbyt grzeszni. Druga kategoria, którzy nie chcą iść do Boga, bo są tak święci, że nie potrzebujecie Boga, bo jesteście super. <laughs> I trzecia kategoria ludzi, którzy są z Bogiem, poznali Jezusa osobiście. Ja, ja poznałem Jezusa osobiście i On zmienił moje życie. Ja chciałbym wam e, powiedzieć kilka zdań na, na temat Jezusa, bo On stał się bramą do nieba. On kocha ciebie i udowodnił swoją miłość na krzyżu. Jezus, umierając na krzyżu, umarł za ciebie. Gdybyś był, był jedyny na ziemi, jedyny na całej kuli ziemskiej, Jezus by przyszedł po to, żeby um, um, umrzeć zamiast ciebie. Nie, nie zrobił to z twojego powodu, tak jakby nie ty jesteś sprawcą Jego śmierci, tylko to jest Jego decyzja, suwerenna, boska decyzja. On, widząc twoje zmagania, widząc twoje grzechy, twoje trudności, postanowił oddać własne życie po to, żebyś ty żył, żebyś ty nie umierał, żebyś ty nie szedł do piekła. Kiedy Jezus wisiał na krzyżu, On przyciągnął wszystkie grzechy, wszystkie przekleństwa, całą moc ciemności na swoje ciało. Wszystko, z czym nie dajesz rady, Jezus wziął na krzyż. I przez trzy godziny jest napisane, że nad Golgotą panowała ciemność. Ciemność, która mordowała Jezusa, która weszła w Jego ciało, która wchodziła, weszła w Jezusa. I kiedy Jezus był pod tą ciemnością, to ta ciemność, Biblia mówi o ciemności, że ciemność to jest grzech, czyli On przyciągnął twoją winę, wszystkie twoje upadki, całą twoją ciemność, wszystko, z czym nie dajesz rady. Jezus pociągnął na krzyż, cokolwiek by to nie było, czy to były jakieś złodziejstwa, grzechy, aborcje, jakieś zabójstwa, rozwody, cokolwiek, cokolwiek nazwiesz, jakąkolwiek rzecz teraz pomyślesz, Jezus przyciągnął to na swoje ciało, żeby dać ci zbawienie. I kiedy On zobaczył, że wszystkie grzechy całej ludzkości, twoje grzechy spadły na Niego, kiedy On zobaczył, że przez trzy godziny ciemności grzech wchodził w Jego ciało, On, kiedy widział to wszystko, powiedział: wykonało się, i oddał ducha. I słowo wykonało się oznacza, że On zapłacił za, za wszystkie twoje winy. Wszystkie twoje winy, długi zostały spłacone. I to słowo wykonało się, które powiedział na krzyżu, to było słowo, które w tamtych czasach było mówione i mówili bankierzy i prawnicy wobec tych, którzy byli zwolnieni od kredytów, od więzienia, od innych różnych zobowiązań. Jezus użył prawniczego, prawniczego słowa, czyli On jako Bóg, widząc, że całe potępienie spadło na Niego, powiedział, wykonało się. I list do Rzymian, apostoł Paweł napisał niesamowitą rzecz. Powiedział, że ci, którzy są w Jezusie Chrystusie, nie, nie są pod potępieniem, nie są potępieni. Nie ma potępienia dla tych, którzy są w Jezusie Chrystusie. Czyli całe, to znaczy, że jeśli ty uwierzysz w Jezusa, to znaczy, że ty akceptujesz Jego ofiarę, że całe potępienie, które miało spaść na ciebie, spadło na Jezusa. I to jest dobra nowina, to jest Ewangelia. Ewangelia po grecku znaczy dobre poselstwo, dobra nowina. W czym jest dobra nowina? W tym, że ty nie musisz być potępiony, ty nie będziesz potępiony, ponieważ potępienie spadło na Jezusa. Jeśli uwierzysz w Jezusa, że On to zrobił dla ciebie, to ty nie będziesz potępiony i to jest dobra nowina. Jezus nie przyszedł po to, żeby stworzyć jakiś ruch religijny, żeby stworzyć kościoły, jakieś obrządki. Jezus Chrystus przyszedł, aby zbawić ciebie, żeby dać ci wolność, żeby dać ci swobodę od potępienia, swobodę od strachu. On wyraził swoją miłość. Kiedy będziesz czytał uważnie Ewangelię, to zobaczysz, że ktokolwiek by przyszedł do Jezusa z jakimkolwiek problemem, nigdy przez Jezusa nie został odrzucony. Nikt. Nikt nie był odrzucony przez Jezusa. Każdy, kto miał jakikolwiek kłopot, problem, przychodził do Jezusa i otrzymywał odpowiedź. Tak samo dzisiaj Jezus nie, od, nie odrzuca ciebie, nie odrzuci ciebie. On ciebie kocha i tę miłość już udowodnił. I jest niesamowity werset, który ja chcę przeczytać z Biblii, z listu do Rzymian. On powiedział tak. Więc Jezus przyszedł dla okazania sprawiedliwości swojej w teraźniejszym czasie, aby On sam był sprawiedliwym i usprie, usprawiedliwiającym tego, kto wierzy w Jezusa. Jezus, Bóg, Bóg mówi tak, Bóg jest sprawiedliwy i później mówi i usprawiedliwiający tych, którzy wierzą w Jezusa. W języku greckim jest takie słowo kai, które po polsku brzmi i. Czyli kiedy mówimy, Nowy Testament był pisany po grecku, kiedy mówimy i, to znaczy, że drugie zdanie, drugi człon zdania oznacza to samo, co pierwsze, czyli jest napisane Bóg jest sprawiedliwy i usprawiedliwiający, czyli to znaczy, że Bóg zawsze chce ciebie usprawiedliwiać. Jego zadaniem jest usprawiedliwiać, Jego pragnieniem jest usprawiedliwiać twoje grzechy, twoje błędy. Ty powiesz, to jest zbyt, zbyt piękne, aby to było prawda. <laughs> Ale tak jest, bo tak mówi Słowo. Bóg usprawiedliwia tych, którzy w Niego wierzą. Jeśli ty uwierzysz w Jezusa, Bóg usprawiedliwia ciebie. On daruje ci wszystkie winy. On daruje ci wszystkie upadki, wszystkie kłopoty. On anuluje te kłopoty i upadki. On usprawiedliwia. I to jest dobra nowina. To jest dobra nowina, prawda? Dlatego, jeśli ty mówisz, ja mam tyle grzechów, że nie mogę się przybliżyć do, e, do Boga, ponieważ On mnie nie przyjmie, to to jest kłamstwo. Nie wierz sam sobie w tym momencie. Nie wierz kłamstwom. Nie wierz w to, że przez twoje grzechy Bóg cię odrzuci. <laughs> O Jezusie jest napisane, że On był przyjacielem grzeszników i celników. On był przyjacielem grzeszników, to znaczy On mówił, ja przyszedłem do tych, którzy się źle mają. I ty patrzysz wstecz na swoje życie, mówisz, tyle nabroiłem, tyle narobiłem kłopotów i głupot, że mi wstyd jest przyjść do Boga. A Bóg mówi, więc w momencie, kiedy czujesz, że tobie jest wstyd, jestem twoim przyjacielem, przyszedłem ci pomóc. Mam władzę jako Bóg Wszechmogący tobie pomóc. Tak myśli Jezus, On może ci zawsze pomóc. Prawie nie rozdeptałem świętych piosenek. On może ci pomóc zawsze. <laughs> Najważniejsze, najważniejsze przyjść z pokorą, powiedzieć: Jezu, dziękuję, że Ty mi wybaczasz, bo On wybacza. On, On wybacza każdemu, kto prosi o to. On wybacza tobie w momencie, kiedy poprosisz. Bóg się nie gniewa na ciebie. On czeka, On ciebie kocha i nie gniewa się na ciebie, ponieważ ty stoisz i słyszysz, słuchasz to. Jeśli słuchasz, to już twoje serce odpowiada na wiarę, już w twoim sercu rodzi się wiara. I jeśli w twoim sercu rodzi się wiara, to Bóg się nie gniewa na ciebie. Bóg się gniewa tylko na tych, którzy depczą Jezusa, którzy znieważają Jezusa. Wtedy Bogu jest przykro, ale jeśli ty wierzysz Jezusowi, Bóg się na ciebie nie gniewa i to jest dobra nowina. Dajcie oklaski Jezusowi za to. Możemy? Alleluja! <laughs> To jest dobra nowina. Bóg nie gniewa się na tych, którzy uwierzyli w Jezusa. I ty teraz powiesz, ale moja wiara jest słaba. A gdzie jest napisane w Biblii, że musisz mieć silną wiarę? Jezus powiedział, jeśli twoja wiara będzie jak ziarnko gorczycy, to już będą cuda. Więc jeśli twoja wiara jest taka malutka, jak ziarnko gorczycy, tej wiary już wystarczy. Jeśli teraz w twoim sercu jest wiara, ty mówisz, tak, ja wierzę w Pana Jezusa. Jeśli mówisz w swoim sercu, tak, ja wierzę w Pana Jezusa, to w tym momencie Bóg akceptuje ciebie. Akceptuje ciebie w tym momencie, kiedy w swoim sercu wyznajesz wiarę w Jezusa. Jeśli teraz mówisz, ja wierzę w Jezusa Chrystusa, On już ciebie akceptuje. Drugi krok, który trzeba zrobić, Jezus powiedział, po tym jak przyjmiesz akceptację, wiedz jeszcze raz, Bóg cię kocha cały czas. On cały czas ciebie kocha.
On się nie gniewa na ciebie, ponieważ grzech nam został sprzedany przez Adama. My sami nie wybraliśmy sobie takiego ży- życia. My urodziliśmy się w D N A Adama, który, który sprzedał nas w niewolę diabła. I w momencie, kiedy wierzysz w Jezusa, twoje grzechy są anulowane. <laughs> To niby brzmi zbyt sympatycznie, albo zbyt fantastycznie, albo jeszcze jakoś, ale uwierz w Jezusa. W tym momencie, kiedy wierzysz w Jezusa, On akceptuje ciebie. I uwaga, ja nie mówię, ja nie mówię wierzyć, wierzyć w Kościół, ja nie mówię wierzyć w biskupów, ja nie mówię wierzyć, nie wiem, w budynek kościelny, w księdza, w pastora. Ja nie o tym mówię. Ja mówię wierzyć w Jezusa, w tego Jezusa z Ewangelii, w Niego trzeba uwierzyć, nie w masę różnych dodatków religijnych. Uwierz w tego, który przyszedł na świat jako, jako Boży Syn, żeby tobie dać zbawienie. On chce, On już dał ci zbawienie. I w momencie, kiedy wierzysz, Jego akceptacja zaczyna działać. I później Jezus jest Panem. To znaczy, że Jezus ma władzę. Jezus ma władzę nad wszelkim złem na ziemi. On ma moc i władzę. I apostoł Paweł powiedział, jeśli wyznasz Jezusa Panem, zbawiony będziesz. Uwierz, że Jezus żyje, uwierz, że On jest, a później wyznaj Jezusa swoim Panem. Będziesz zbawiony. Bóg da ci zbawienie, czyli w twoim życiu zacznie się przejawiać Boża moc, zbawcza moc. On cię uwolni od grzechów. On cię uwolni od potępienia, od poczucia winy, od ciemności, od wszystkiego, co dołuje twoje, twoje życie. Będziesz żył z uśmiechem na twarzy, nawet jeśli nie będziesz miał we wszystkim powodzenia. Będziesz żył z uśmiechem na twarzy, ponieważ zbawienie daje radość. I o tym jest napisane, że Królestwo Boże, Królestwo Boże to jest pokój, radość i usprawiedliwienie w Duchu Świętym. Że każdy, kto wierzy w Jezusa, będzie miał wewnętrzny pokój. Każdy, kto wierzy w Jezusa, będzie miał wewnętrzną radość. I każdy, kto wierzy w Jezusa, będzie usprawiedliwiony. Bóg nie będzie patrzył na ciebie jako na tego,